Kolbę stożkową, stężony kwas solny, folię aluminiową, roztwór chlorku miedzi, szkiełko zegarkowe i zapalacz lub zapalniczkę. Do kolby stożkowej wlewamy około 50 cm3 kwasu solnego. Dodajemy 10 cm3 roztworu chlorku miedzi. Następnie wrzucamy glin. Przykrywamy szkiełkiem zegarkowym i czekamy, aż zacznie reagować. Już widać pierwsze pęcherzyki wydzielającego się wodoru. Czekamy, aż w kolbie uzbiera się go dosyć dużo. O! Chyba już. Oto efekt. Zielony płomień spalającego się wodoru z dodatkiem chlorku miedzi. Z powodu zanieczyszczeń folii aluminiowej kolor przybiera trochę czerwonawy. Doświadczenie trwa tak długo, aż cały glin nie przereaguje z kwasem solnym.